Rocznik dwa tysiące jedenaście i wielki finał Champions League Kids, w którym zagrały A P Champions Orzesze, R K P ROW Rybnik, G K S Naprzód Rydułtowy, Rybnicka Akademia Piłkarska, a także U K S Winners Gołkowice. W pierwszym pojedynku A P Champions Orzesze grało z R K P ROW Rybnik. Na prowadzenie w tym meczu wychodzą Rybniczanie, do siatki trafia Alan Sojczyński. Bramkę na jeden do jednego strzelił Wiktor Bartniczek i mecz zakończył się podziałem punktów.
Myślę, że no zabrakło skuteczności, zabrakło parę gdzieś tam momentów. Zawsze przed meczem, przed turniejem gdzieś tam chłopakom daję jakieś założenia. Dzisiaj jednym z założeń była na boisku mobilność, gdzie gdzieś tam niestety jej brakowało i przez to nie mogliśmy po prostu dzisiaj zdobyć tyle bramek, ile byśmy chcieli.
W drugim pojedynku Naprzód Rydułtowy grał z Rybnicką Akademią Piłkarską. Dobrze w ten mecz weszli gracze z Rybnika, do bramki trafił Marek Bartosz. Później inicjatywę przejęli już jednak gracze z Rydułtów. Najpierw do wyrównania doprowadził Tomasz Curzyk. Na dwa do jednego bramkę zdobywa Oliwier Brzoska. Trzecie trafienie to gol autorstwa Juliana Koruckiego. A czwarte, ustalające wynik meczu, trafienie zalicza Oliwier Brzoska.
No, ten mecz myślę, że był taki troszkę decydujący o przebiegu całego turnieju, bo, e, bo gdzieś, e, nie ukrywam, po części indywidualne błędy, może troszkę brak szczęścia e, zadecydował o tych wynikach, ale tak jak mówię, my się cały czas uczymy i e, ja jestem zadowolona z chłopaków, mimo tego, jaki jest rezultat tego turnieju.
Zawsze początki są trudniejsze dla tych chłopaków. Później już było dobrze, zareagowali tak jak powinni, dążyli do zwycięstwa, zwyciężyli. Gratulacje.
Trzecie spotkanie, czyli A P Champions Orzesze U K S Winners Gołkowice. Bramkę na jeden do zera strzela Filip Świtała. Na dwa do zera dla U K S Winners Gołkowice podwyższa ponownie Filip Świtała.
Bramkę kontaktową strzela Filip Brząkalik. Ale ostatnie trafienie w tym meczu zaliczają gracze z Gołkowic. Do bramki trafia Filip Świtała. R K P ROW Rybnik, G K S Naprzód Rydułtowy. Pierwszą bramkę w tym meczu strzelają Rybniczanie. Do bramki trafia Adam Cofalik. Do wyrównania stanu meczu doprowadził Julian Korucki, a zwycięskie trafienie w ostatnich sekundach meczu strzelił Oliwier Brzoska.
Drugi mecz to przejdzie do historii. W osłabieniu przechylacie szale zwycięstwo w ostatnich sekundach z R K P.
No tak, ale pracują ciężko, mają siły biegać, walczyli, w pojedynkach jeden na jeden, dali radę.
Jest niedosyt. Chcieli, mogliśmy zostawić mocniejszy skład do końca i, i powalczyć o ten wynik, ale chcieliśmy, żeby wszyscy zagrali równo chłopacy, żeby się tak samo przyczynili do zwycięstwa, do zajęcia trzeciego miejsca. Daliśmy wszystkim szansę. Jest, jest dobrze.
U K S Winners Gołkowice, Rybnicka Akademia Piłkarska. Ci drudzy na prowadzenie wychodzą po golu Kacpra Lacha, a po trafieniu Marka Bartosza zrobiło się już dwa do zera dla Rybnickiej Akademii Piłkarskiej. Gracze z Gołkowic kontakt łapią po trafieniu Filipa Świtały. Później jednak to Kacper Lach podwyższył wynik meczu na trzy do jednego dla Rapu. U K S Winners łapie ponownie kontakt po golu Nataniela Oślizło i pokazuje walkę do końca, bo bramkę na trzy do trzech strzela Ksawery Meisner i mecz kończy się podziałem punktów.
My jesteśmy drużyną, która tak naprawdę trenuje od kilku miesięcy, więc e, patrząc na ten zespół, jaki zrobił e, progres e, w ciągu tych kilku miesięcy, ja jestem z nich i tak bardzo dumna, bo e, chłopacy zawsze chcą wygrywać. Wiadomo, że jako trener e, też chcę osiągać te jak najwyższe zespoły, ale e, wyniki najlepsze, ale wiadomo, że em, z porażki też można wyciągnąć dużo wniosków i my jak najbardziej ciągle się uczymy, zdobywamy te doświadczenie, więc, więc myślę, że na pewno wszystko jest na plus to, co dzisiaj tu zagraliśmy.
Przegrywali chłopaki trzy jeden, w końcówce w ciągu dwóch minut zdobyli dwie bramki, udało się zremisować trzy trzy. No i na pewno bez tego remisu tego drugiego miejsca by nie było.
Szóste spotkanie A P Champions Orzesze, G K S Naprzód Rydułtowy. Obie drużyny walczyły o zwycięstwo, ale mecz ostatecznie kończy się bezbramkowym remisem.
Ja gdzieś tam tej drużynie zawsze kibicuję, bo naprawdę tutaj chłop, chłopcy pokazują fajny futbol, jest tam dużo pojedynków, dużo gry jeden na jeden, są bardzo odważni w tej grze, dlatego ja zawsze tutaj tej drużynie jak najbardziej kibicuję.
W siódmym meczu R K P ROW Rybnik grało z Rybnicką Akademią Piłkarską. Ci drudzy na prowadzenie wychodzą po trafieniu Filipa Grelocha. Ale kolejne bramki strzelali już gracze Rowu. Najpierw do wyrównania doprowadził Kasjan Kocur, a zwycięską bramkę dla Rowu strzelił Adam Cofalik. Ósme spotkanie U K S Winners Gołkowice, G K S Naprzód Rydułtowy. Gracze z Gołkowic wychodzą na prowadzenie po trafieniu Gabriela Sikory, ale później do bramki trafia Wiktor Bilecki, a zwycięską bramkę dla Naprzodu strzela Przemysław Paprotny.
A P Champions Orzesze, Rybnicka Akademia Piłkarska, czyli przedostatni pojedynek tej grupy. Bramki w tym meczu strzelali tylko ci drudzy. Najpierw do siatki trafia Filip Greloch. Na dwa do zera podwyższył Kacper Lach. Ten sam zawodnik strzelił także bramkę numer trzy. Czwarte trafienie to gol autorstwa ponownie Kacpra Lacha, który ma tym samym hat-tricka. A piątą bramkę ustalającą wynik meczu dorzuca Filip Greloch.
Ja dzisiaj rotowałam zawodników na pozycjach. Chciałam po prostu wszystkim dać zagrać. Myślę, że można było tutaj wyciągnąć nawet i zwycięstwo, bo też niejednokrotnie już z tą drużyną graliśmy, ale tak jak mówię, to są tylko dzieci, to jest tylko turniej jeden z kolejnych i trzeba po prostu wszystkim dać pograć i zrobić swoje na boisku.
Ostatnie spotkanie R K P ROW Rybnik, U K S Winners Gołkowice. Na prowadzenie wychodzą Rybniczanie, do siatki trafia Adam Cofalik. Trafienie na jeden do jednego zaliczył Filip Świtała i obie drużyny podzieliły się punktami.
Muszę przyznać szczerze, że jak to się mówi, to jest tylko sport, raz się wygrywa, raz się przegrywa, ale ogólnie jestem zadowolona. Cieszę się, że się udało nam dotrzeć do tego finałowego etapu. E, chłopcy walczyli dzisiaj i myślę, że to jest najważniejsze.
Dobrze zagraliśmy, ale brakowało trochę e, krycia i takich, e, bo chodziliśmy na raz w obronie i takich rzeczy, ale tak ogólnie to dobrze poszedł turniej.
Turniej jak ostatnia edycja, faza grupowa bardzo pozytywnie gdzieś tam. Nie ma co ukrywać, jednak jest to faza finałowa, więc ten poziom jest dużo wyższy, ale, ale to jest właśnie fajne, że można przyjechać i zmierzyć się z naprawdę solidnymi zespołami, które grają w piłkę i tak naprawdę każdy łapie jakieś doświadczenie, zdobywa jakieś kolejne umiejętności, więc jestem jak najbardziej zadowolona, że tu w ogóle wzięliśmy udział w tym turnieju.
A czego wam zabrakło, żeby zwyciężyć dzisiaj?
No szybkości i strzałów.
A czym dzisiaj Naprzód Rydułtowy przewyższał was?
Yy, szybkością.
Okej, jak teraz przyjdziesz do szatni, to co powiesz chłopakom?
No,
Panowie, dobra robota, możemy już nie trenować, czy przyjdziesz i powiesz, musimy się wziąć ostro do treningu, bo nie zagramy w tej Lidze Mistrzów?
no, że dobrze graliśmy, no i że dobrze nam szło.
Którzy
No, niesamowite emocje. Podchodząc do ostatniego meczu, mieliśmy tyle samo punktów, co trzy poprzednie drużyny.
Druga lokata dla U K S Winners Gołkowice, trzecie R K P ROW Rybnik, czwarta Rybnicka Akademia Piłkarska, piąta lokata dla A P Champions Orzesze.
Zaczęliśmy od prowadzenia. No, nie udało się upilnować wyniku, a potem go poprawić, także dwa remisy, zwycięstwo daje nam trzecie miejsce. Chłopaki się super spisały, rodzice dopingowali, cieszymy się bardzo.
Nagrodę za najpiękniejszą bramkę pierwszej rundy otrzymał Karol Kwak, a wyróżnienia w turnieju
Też dobre trzecie, przynajmniej na podium.
Jeżeli chodzi o właśnie ten turniej, jakie dzisiaj wrażenie?
otrzymali same Ksawery Meisner z U K S Winners Gołkowice, Aleksander Szatan z G K S-u Naprzód Rydułtowy, Alan Sojczyński z R K P ROW Rybnik,
Dobrze bardzo. Musimy potrenować i na, jak na drugi raz przyjdziemy, to postaramy się wygrać.
Drugie miejsce, więc na pewno radość dla chłopaków.
Wiktor Bartniczek z Akademii Piłkarskiej Champions Orzesze, a także Kacper Lach z Rybnickiej Akademii Piłkarskiej.
E, dużo bramek, dużo emocji, do końca nie było wiadomo, która drużyna zdobędzie e, pierwsze, drugie, trzecie miejsce, więc na pewno pozytywnie.
Najlepszym bramkarzem wybrano Wojciecha Mandrele z R K P ROW Rybnik.
Drugie miejsce to dobrze z tego seru.
Czego zabrakło do pierwszego twoim zdaniem?
Najlepszym strzelcem turnieju został Filip Świtała.
Jednego meczu.
Dzisiaj turniej finałowy, więc my jesteśmy zadowoleni. Chłopaki pokazali, że zasłużyli na ten finał. Są w finale, wygrali turniej.
Najlepszym strzelcem turnieju został Filip Świtała.
Gratulacje dla chłopaków, ciężko walczyli. Pokazali, że potrafią grać w piłkę. Chcą atakować, atakują.
Najlepszym strzelcem turnieju został Filip Świtała z U K S Winners
I to się chwali.
Dzisiaj były super, bardzo super e, e, wrażenia po turnieju, e, bo był wygrany, no.
Gołkowice, a najlepszym piłkarzem wybrano Oliwiera Brzuskę. A najlepszym piłkarzem wybrany został Oliwier Brzoska z G K S Naprzód Rydułtowy.
Inaczej się go nie da ocenić. Każdy grał dobrze, graliśmy drużynowo i przez to straciliśmy najmniej bramek. Może nie najmniej, ale bardzo dobrze graliśmy.
Okej, jeżeli chodzi o tych dzisiaj twoich kolegów, kogoś byś wyróżnił, czy dzisiaj każdy wykonał?
Ja wszystkich bym wyróżnił dzisiaj.
Okej, jeżeli chodzi o twój występ, to to było to, co, na co liczyłeś przed turniejem? Coś ci...
Tak, tak bardzo na to liczyłem.
Nagrodę za najpiękniejszą bramkę pierwszej rundy otrzymał Karol Kwak, a wyróżnienia w turnieju otrzymali Ksawery Meisner z U K S Winners Gołkowice, Aleksander Szatan z G K S-u Naprzód Rydułtowy, Alan Sojczyński z R K P ROW Rybnik, Wiktor Bartniczek z Akademii Piłkarskiej Champions Orzesze, a także Kacper Lach z Rybnickiej Akademii Piłkarskiej.
Gratuluję dla ciebie. Za...
Najlepszym bramkarzem wybrano Wojciecha Mandrele z R K P ROW Rybnik, najlepszym strzelcem turnieju został Filip Świtała z U K S Winners Gołkowice, a najlepszym piłkarzem wybrany został Oliwier Brzoska z G K S Naprzód Rydułtowy. Tytuł mistrzów powędrował zatem do G K S-u Naprzód Rydułtowy, druga lokata dla U K S Winners Gołkowice, trzecie R K P ROW Rybnik, czwarta Rybnicka Akademia Piłkarska, piąta lokata dla A P Champions Orzesze.